Dzień dobry, w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak dokładnie to już trzecim. Dzisiaj będziemy, y, uratowaliśmy w poprzednim odcinku Eggmana. Jeszcze w poprzednim uratowaliśmy Tailsa i Knucklesa i teraz będziemy... Teraz jesteśmy w Sky Sanctuary, by spotkać Tailsa z Knucklesem i nie wiem w sumie Eggman chyba też tu raczej będzie z Metal Soniciem, tak mi się przynajmniej wydaje. Taki by to miało sens mniej więcej, nie? Ale się nie znam. Ej, jesteśmy w dobrej drodze do good endingu, czy coś. Do dobrego endingu, bo tak. Bo gram jako Knuckles, e, Knuckles, Tails. I uratowałem wszystkich, więc... O, żyćko. Bardzo dobrze, mamy tylko dwanaście żyć, więc... To, to, to jeszcze na luzie, dwanaście żyć, spoko. Dałbym radę zrobić tą grę z tak z piętnastoma życiami. Mm, bo z dziesięcioma raczej nie. Ale z piętnastoma na samym starcie to jest ten poziom yy, łatwy, albo coś takiego. Bo normalny zaczyna się od dziesięciu, coś takiego. I pięć jest to trudny. Więc ja gram na najłatwiejszym poziomie. Nie jest poziom łatwy, tylko tam jest jakoś tak prześmiewczo nazwany chyba. Nie, nie pamiętam jak to się nazywa. Ej, czyli czekaj, jeżeli nie mamy żadnego poziomu do Knucklesa, bo za długo by się to ładowało, to jakaś cutscenka z Eggmanem? O, zgadłem. Master Emerald. Tum, tum, tum. Tum, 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 tum. Yo! A co tam jest w lewo? Jak pójdę? Ja chcę iść w lewo, bo tam jest jakaś dalsza część poziomu. Może nie chcę iść tak szybko, by nie było, że za chwilę umrę. Ale chcę iść w lewo, bo tam jest dalsza część poziomu. To znalazłem. Czy coś. Koniec? Chodźmy w prawo. Jednak w lewo musimy iść. Nie wiem w sumie dlaczego. Ale widzę tam dalszą część poziomu.
Ja bym się śmiał, gdybym przez przypadek trafił do poziomu Tailsa. <laughs> Dobra. Poskaczemy trochę normalnie, by ta moc mi się naładowała trochę. O, nie tak. Moc się nawet nie naładowała, po prostu już jesteśmy u Knucklesa, Master Emeralda czy coś. Tailsik. <laughs> Knuckles. Czemu śpisz? Knuckles. Why do you sleep? Knuckles. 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 Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Bardzo spoko. Przez przypadek zrobiłem good ending i mam jeszcze dwanaście żyć. Uratowałem przez przypadek ich wszystkich, mam jeszcze dwanaście żyć. A, a. A, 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 a. Robotnik. Mm, mm, mm. A ten Sonic kropka exe jest słaby, jeżeli nie zabił z, z nikogo. Ani nie zniszczył robota, czyli Metal Sonica, ani nie zabił Knucklesa, Tailsa, ani Eggmana. To ten Sonic kropka exe jest słaby, jeżeli to nie udało mu się. To nie jest prawdziwy Sonic. To nie jest prawdziwy Sonic. To nie jest zwykły Sonic. Na stówę to nie jest zwykły Sonic. Wiedziałem, że to nie jest zwykły Sonic. Byłoby to za łatwe. Teraz fabuła się dopiero rozkręca, nie? Bo wszyscy żyją. I mamy Sonica kropka exe na Angel Island czy coś. Ła, ale mam coś z nogami, tak.
Wow. What happened? Mario, what the happened? Co tu się stało? O, dostajemy backstory. Tylko nie wiadomo, dlaczego to jest Mikey Ray, ale dobra. Albo w sumie wiadomo, bo to ma być nawiązanie do Sonica Manii, bo Sonic Sonica Manii jest level design Sonica Manii. Tego musiał być Mikey Ray. Tails zniknął. Matko boska, co to za backstory jest i czemu to jest w pięćdziesięciu F P S-ach? A, i Sonic wpadł gdzieś. Sonic spadał. Fajnie. Sonic spadał. Sonic spadał jeszcze niżej. Aż spadł i tyle. <laughs> O, cholerka, ja się miałem to prześmiewczo powiedzieć, nie wiedziałem, że on spadnie i to tyle. Ej, ale fajne to jest, znaczy, nie, że fajna historia, że Sonic umarł w ogóle, tylko chodzi mi o napis, że fajnie wygląda. O, o Sally, Amy, Cream, a gdzie jest Mikey Ray? Czemu nagle jest tu Sally, Cream i Amy, a nie Mikey Ray? Dobra. Jak trzymamy się klimatu Sonica Manii, to teraz mamy Sally, Mike, e, Sally, Amy, Cream, Tailsa i Knucklesa, a nie Mikey'ego i tak dalej. O, a jednak Sonic żyje. Jednak nic się z nim nie stało. Jednak Sonic nie żyje. No wszystko spoko, ale jeżeli Tails o tym wiedział i Knuckles, to nie wiem, może Eggman o tym nie wiedział, to po co jest to całe backstory? Czemu on im to opowiada? To nie ma sensu. Dlaczego on im to opowiada, jeżeli oni o tym wiedzą? Jeżeli oni o tym wiedzą, to dlaczego oni się załamali? Sensu nie ma. Nie rozumiem. Może tu coś jest napisane, ale po prostu się nie znam. No to jeżeli wiecie, że, że on umarł, to dlaczego myśleliście na samym początku, że to może być prawdziwy Sonic? Też sensu nie ma. Mam dla was coś ekstra. Bo to jak Eggman też wie o tym, to po co była taka scenka? To sensu nie ma. Metals. <sighs> Strange, isn't it? O.
Dziwne, że akurat Sonic został zakopany w Green Hill, nie? Ale w sumie nie dziwne. O, no mi nawet smutno było. Jakby nawet smutno było. O. Niby wrogów, a jednak jakby on ma jakieś serce, jak umarł Sonic, to mi się smutno stało. Ale sam się tam jeszcze nie zjawił przy tym grobie. Zjawił się i on mu dał Pantorubin. No dobra, ale jakim cudem Sonic się połączył z tym Pantorubinem? To dupnął go piorun? Wow, Knuckles to nie dowierza, nie? A Eggman współczuł Sonicowi. Czyli w skrócie Sonic Exe to nie jest taki typowy Sonic Exe, co chce tylko zabijać. On ma jakiś swój lore i jest tu fajnie poprowadzony. Więc coś? Czarny ekran. Więcej czarnego ekranu.